Cześć kochani, witam Was w nowym filmie. Lecimy prosto na stretching, rozpoczynamy dzień aktywnie od ćwiczeń, jest przepiękna pogoda, mamy wspaniałą jesień, mimo że jesieni jeszcze nie ma, a jest to moja ukochana pora roku, więc od dzisiaj czuję się jak jesieniara.
All I can to try and get home, but I can't make a promise on what I don't know. We pray to heaven and we fight like hell. There ain't no one to save us but God.
Zawsze, kiedy jestem tutaj na ćwiczeniach, wstępuję tutaj do sklepu i tutaj kupuję najpyszniejszą bułkę, jaką kiedykolwiek jadłam w życiu, która prezentuje się następująco. I to jest bułka kukurydziana, która ma na zewnątrz czarnuszkę i tutaj mm, dodatkowo ma jakieś takie elementy pomidora, papryki. Tutaj już oczywiście sobie zjadłam kawałek, więc ta bułka wygląda w zasadzie normalnie. Zobaczcie, w środku. A nie, nawet nie. Tutaj ma jakieś... O, zobaczcie, tu jest trochę papryki, tu jest trochę papryki. I ta bułka jest ogólnie pikantna. Tutaj mamy czarnuszkę, ona jest tak fajnie podpieczona. I to smakuje dosłownie obłędnie. Ja to kocham. Kiedy tylko jestem tutaj na ćwiczeniach, wchodzę do sklepu, wiem gdzie to leży, z nadzieją, że te bułki będą. I dzisiaj były tylko trzy. Dwie są dla, <laughs> dla Adriana. On powiedział, że nie jest głodny, ale uznałam, że będzie głodny, jak spróbuję. Dwie są dla Adriana, jedna jest dla mnie. Po prostu serio, to jest moje ukochane śniadanie, to jest moja nagroda po ćwiczeniach, chociaż ja nie mam tak, że ja się wynagradzam jedzeniem, ale kiedy tylko tutaj jestem, to po prostu to jest mój punkt pierwszy do odhaczenia, ta bułka. I wczoraj były dwie, dzisiaj trzy, więc super, jemy. Właśnie się, słuchajcie, przebrałam tutaj pod autem i wyglądam tak. Słuchajcie, spodnie spadają mi z tyłka, a nie wzięłam sobie paska, więc mam je tak tutaj mocno wywinięte. Mam nadzieję, że po prostu nie zgubię spodni. Muszę podcinać jeszcze tutaj te, o, te metki, bo one mnie zawsze wkurzają. Wy pytacie mnie później jakiś numer referencyjny, a ja po prostu zawsze to wszystko wycinam, bo mnie to po prostu drażni. Więc tak prezentuje się outfit. Przebrałam się częściowo w środku, częściowo na zewnątrz. No i lecimy dalej. W ogóle dzisiaj mega się cieszę, bo mam taki z jednej strony luźny dzień, a z drugiej taki organizacyjny, ale to będzie off camera i dużo rzeczy się dzieje, więc jestem, słuchajcie, tak podekscytowana, ale szczęśliwa i mam nadzieję, że tego dnia dzisiaj nie zniszczy mi nic. Idziemy! W ogóle zobaczcie, co tutaj się dzieje. Ja nie mogłam <laughs> znaleźć wejścia do mojego salonu i tak szłam, szłam i szukałam tego napisu, szukałam tego neonu, bo naprawdę nie wiedziałam, gdzie jestem. W ogóle są jakieś takie korytarze, jestem ciekawa, co tutaj się dzieje. Słuchajcie, dzwonimy do Michała, który ma dzisiaj urodziny i jestem ciekawa, czy odbierze, ale raczej będzie w aucie i będzie jechać do pracy. Dzisiaj wszyscy pracują od godziny trzynastej, tutaj jeszcze nikogo nie ma, jest taka cisza i spokój. Dzwonimy do Misia. Dzwonimy!
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam! Wyszłam już z salonu i słuchajcie, jedziemy teraz po odbiór vintage torebki, którą miałam zamówioną na moje urodziny, ale wtedy ta torebka nie przyszła i nie była dostępna. I napisał do mnie chłopak dwa tygodnie później, że słuchaj Sylwia, jest ta torebka, czy przyjedziesz ją odebrać, ale ja totalnie nie miałam czasu. I dzisiaj stwierdziłam, że skoro mamy chwilę i jest taka możliwość, to jedziemy ją zobaczyć. Finalnie nie wiem, czy kupię tę torebkę, no bo ostatnio jak byłam, to kupiłam tą i kupiłam tą Chanel czarną, którą Wam pokazałam, a tak naprawdę zawsze od kilku lat marzyła mi się Chanelka beżowa, mniejsza niż ta, którą mam, tą taką moją, moją pierwszą, główną, którą Wam pokazywałam w filmie, no w którym właśnie kupowałam te torebki. Nawet nie wiem, czy, czy, czy tę wtedy Wam pokazywałam, więc jestem bardzo ciekawa, czy będę miała takie o wow, jak ją zobaczę. Moja koleżanka w ogóle Werka kupiła sobie tę torebkę w kolorze czarnym i właśnie ona mnie tak urzekła i bardzo często, kiedy idziemy na jakieś śniadanka, no to ona ma tą czarną torebkę, która jest mniejsza, która jest bardziej poręczna, no bo ta moja to jest taka naprawdę kobyła, ona jest dość ciężka w ogóle, jest z takiego materiału ciężkiego, że ta sama w sobie torebka dużo waży, a potrzebowałam czegoś takiego właśnie lżejszego na codzienne wyjścia, do takich codziennych outfitów, no i przede wszystkim taką, która nie będzie gdzieś tam gabarytowa, taka wielka i gdzieś tam, wiecie, odstawała mi pod pachą. Czy wy to widzicie? Ta jest boska, ale nie po tę dzisiaj przyszliśmy, nie po tę. Ale jest piękna, patrzcie na to. Piękna. Kocham te jeansowe torebki. Moja siostra właśnie jest na etapie zakupu tej, więc właśnie zrobiłam jej fotkę. No wygląda naprawdę niesamowicie. I w vintage torebkach fajne jest to, że widać, że ona jest tutaj taka lekko znoszona. Tutaj w ogóle widzę, że ma jakąś plamkę, ale to słuchajcie, dla mnie dodaje takiego vibe'u i uroku. No piękna jest ta torebka, cudowna. No dobra, jest i ona, zobaczcie. To jest ta, o której marzyłam tyle lat. No wygląda przepięknie, chociaż ostatnio muszę powiedzieć, że zrezygnowałam z jej zakupu. Jakoś tak stwierdziłam, że dość sporo mam tych nowych torebek i nie wiem, czy tak bardzo jej potrzebuję, ale zobaczcie, jak pięknie pasuje mi do dzisiejszego outfitu. Czy wy to widzicie? I nie ubrałam się specjalnie pod nią. Mamy. No jest boska i w ogóle zobaczcie, ona jest po prostu idealna w środku. Nie jest kompletnie zniszczona, proszę bardzo. No wygląda naprawdę pięknie i przede wszystkim no wielkość tej torebki dla mnie jest idealna, bo nie jest ani za duża, ani za mała. Zmieszczę tu wszystko, zobaczcie, jak tak sobie mamy porównać do telefonu. To naprawdę wielkość, serio, to jest wymarzona, idealna moja torebka. Ale ja też pragnę jeszcze jednej i to jest druga, którą bardzo, bardzo chciałam mieć i ostatnio widziałam tę torebkę u mojej koleżanki Weroniki i ja tak strasznie zazdrościłam jej tej torebki, bo to też jest z kolei fajna torebka, bo ona jest taka miękka, napakujecie to dużo rzeczy i też wygląda fajnie, więc teraz słuchajcie, jak tutaj jestem, to już nie wiem, czy po prostu mam się zdecydować na coś, o czym marzyłam cztery lata, czy zabieramy tę. No i właśnie to tak jest, nie? To tak jest, no. Jestem babą, jestem, proszę bardzo.
Tak wygląda tutaj porównanie, ale jednak chyba nie ma co, nie ma co zmieniać zdania i skoro przyszłam po klasyk, elegancja, szyk w jednym, to chyba zabierzemy ją ze sobą, co? Dajcie znać w komentarzach, którą byście wybrali, a ja jeszcze idę do lusterka i <laughs> przymierzę te dwie. Zrobię przymiarkę i wybierzemy. Mamy torebkę, kupiłam, jestem mega, mega szczęśliwa. Bardzo się cieszę. Słuchajcie, marzenia są od tego, żeby je spełniać. To są takie moje marzenia, wiecie, takie bardziej e, płytkie jednak, no bo mm, jest to rzecz, a takie marzenia bardziej w serduszku są trudniejsze zwykle do, do zrealizowania, ale bardzo się cieszę. Takie marzenia też trzeba spełniać, trzeba się wynagradzać i trzeba sobie dawać. Jeżeli jest taka możliwość, to, to czemu nie? A teraz słuchajcie, jedziemy z powrotem znowu do salonu. Nie sądziłam, że tam wrócimy, ale mam szczęście, ponieważ Zbyszkowi wypisała się klientka. I to jest szczęście w nieszczęściu, no bo oczywiście fajnie by było, gdyby Zbysiu miał klientkę. Natomiast właśnie zaproponował, że zrobi mi nowość, która jeszcze nie weszła u nas w salonie. Mamy nowy produkt, nowy botoks, który podobno daje niesamowitą taflę na włosach, więc sprawdźmy to. Będę jedną z pierwszych osób, które po prostu będą testerkami. Wcześniej wykonywaliśmy testy już na modelkach, ale to zazwyczaj są koleżanki naszych fryzjerów, siostry, rodzina, znajomi. I teraz będę to ja. Dzisiaj nie mam za ładnych włosów, ponieważ myłam włosy wczoraj wieczorem i one są takie jakieś uklejone, więc cieszę się.
Why'd you have to leave me? Yeah, my life done changed.
A teraz kilka słów o nowoczesnym botoksie na włosy. To jest zabieg, który naprawdę robi różnicę. W środku mamy mydlnicę lekarską, która nawilża i odżywia włosy i ceramid trzy, czyli składnik bardzo podobny do tego, co mamy naturalnie w skórze, dzięki czemu włosy są odbudowywane od środka, chronione przed zabiegami i takie otulone oraz nawilżone. To jest naprawdę bardzo mocna kuracja, więc tutaj sprawdza się zasada. Mniej znaczy więcej. Składniki są turbo skoncentrowane, naturalnego pochodzenia i wystarczy raz, żeby efekt trzymał się nawet miesiąc. Włosy wyglądają jak nowe, są gładkie, zdrowe i pełne życia. Ten zabieg sprawdzi się do każdego typu włosów. No moje wyglądają bosko, ja jestem serio mega zadowolona, jestem już po pierwszym myciu i nigdy nie miałam tak gładkich włosów. Odpadła nam jedna aktywność. Włosy są zrobione, one będą jeszcze piękniejsze następnym razem, bo teraz są wyprostowane.
Pardon.
<laughs> Bo są wyprostowane, ale jedziemy gdzie? Jedziemy na Halę Mirowską, zrobimy zakupy. Paulinka dzisiaj ma zły dzień, Paulinka jest z nami, Paulinka dzisiaj ma is no make-up, dresik, dzisiaj nie ma dobrego moodu. To jest wersja minionek, więc tak możesz... <laughs> Ale, ale postanowiliśmy z Adrianem, że ugotujemy Ci obiad. Ugotujemy Ci obiad, jesieniarski obiad.
Witamy w naszej kuchni. Oto Adrian.
Dzień dobry. A i Sylwia.
Witajcie w naszej kuchni. Dzisiaj serwujemy makaron z bobem.
I kurkami.
Yeah!
Proszę bardzo.
<laughs> Brawo! A Paulina bije nam brawo, więc super.
Zgadza się.
Zaczynamy gotowanie. W ogóle nigdy nie jadłam takiego połączenia, więc zaufam Ci. Jadłam makaron z bobem, ale raczej tam były jakieś takie zielone rzeczy, typu nie wiem, brokuł jeszcze, albo coś takiego.
No.
Mm, albo po prostu bób i cytryna. Ale teraz też mówiłeś, że cytryna będzie potrzebna, więc od razu ją tutaj dam.
Ja... To będzie spoko, no.
Więc będziemy testować połączenie Adriana i tutaj będziemy robić fajny makaron. Czyli jak to robimy? Kroimy cebulę, czosnek, kurki na patelnię.
E, tak.
Bób gotujemy osobno.
Zgadza się. I trzeba go obrać.
<gasps> Wiem, czego nie mamy. Paulinka.
Czego nie mamy? Śmietany.
Czyli jednak się przydasz. Nie mamy śmietanki. <laughs>
Mili Państwo, teraz dodamy sobie troszeczkę bobu tutaj do garnuszka, zalejemy go wodą, niech już się gotuje. Proszę. Ja P D, ale masz przypraw.
Oceń.
Jestem pod wielkim wrażeniem.
Czystość.
A, czystość! Bardzo czysto jest, słuchajcie, drodzy Państwo. Jest mega czysto.
To jest właśnie tak, nie? Ale teraz tutaj możemy zobaczyć mój problem w komunikacji z mężczyznami, nie? Ja o jednym, faceci o drugim.
Jeszcze trzy cytryny?
Fiu, fiu, fiu.
Fiu, fiu, fiu.
Adrian, to jest pyszne, ale wiesz co?
Tak? Co?
Trochę przesolone. U mnie w domu zawsze się próbowało i mama dawała zawsze kilka łyżek zupy do miseczki i mówiła, żeby próbować, więc dokładnie zrobiłam to samo. Wzięłam kilka łyżek sosu i próbuję, jest przepyszny. Jest idealnie dużo pieprzu, kocham. I nie powiedziałabym, że połączenie bobu z kurkami będzie smakowało tak pysznie i ta cytryna tutaj mega. Ej, to smakuje naprawdę jak z zajebistej restauracji. To jest mój ulubiony moment tego vloga. Jest pysznie.
Jej też.
Nie, nie, bo nie dostała.
Moje też.
Nie, nie, bo ona nie może. Uwaga.
Ja już go kiedyś jadłam, nie ukrywam. To będzie pierwsza reakcja.
Mm. Mhm.
Pycha.
Mhm. Dawno nie jadłam niczego tak pysznego. Serio. I nie mówię dlatego, że, że, że chcę, żeby tobie było miło.
Pycha.
Absolutnie nie. To jest, ja też to robiłam. To jest pyszne. Dzień dobry, kochani. Jedziemy dzisiaj do pracy, a w tym czasie Paulinka pojechała do Gdańska, żebyśmy <laughs> mogli rozpocząć w końcu remont. Mam nadzieję, że to się ziści. Jeśli tak, to w tym momencie przenosimy się do Gdańska. To jest moment, w którym chciałam Wam powiedzieć, że oficjalnie rozpoczynamy remont, ale kolejna rzecz okazała się kompletną klapą. Miał zostać wykonany dodatkowy odwiert na rurę, która miała doprowadzać wodę do mojego salonu z odpowiednim ciśnieniem. I kolejny raz, i to trwa już od stycznia, nie zostało nic zrobione, ponieważ lokal ma wady, nic w nim nie działa i problem goni problem. A tymczasem my jedziemy zarabiać na chleb, jedziemy sobie popracować. Dzisiaj będę w salonie i będę sobie przyjmować klientki. Często też zadajecie mi pytania, czy w ogóle ja dalej pracuję w tych salonach. I tak, ja pracuję oczywiście w salonach dużo, dużo mniej i przyjmuję raczej mm, swoje stałe klientki, ponieważ one dostają jako pierwsze informacje, że ja jestem danego dnia. Oczywiście to odbywa się odpowiednio wcześniej, to nie jest tak, że to jest z dnia na dzień, bo mogło to tak w sumie zabrzmieć. I wówczas one sobie wypełniają właśnie te e, luki w grafiku. No i tak, i tak to życie się toczy. Albo nagrywam, albo pracuję. Wczoraj miałam taką sytuację, że właśnie byłam tak przebodźcowana, że kiedy skończyłam pracę i byłam i w salonie, i nagrywaliśmy, i musiałam e, bardzo dużo rzeczy takich poogarniać. I jak to wszystko się skończyło, to dosłownie zostałam sama w domu i z tego zmęczenia, z tej bezsilności dosłownie zaczęłam płakać. Dosłownie zaczęłam płakać, bo byłam taka zmęczona. I siedziałam pięć godzin w domu, po ciemku, w ciszy i pisałam sobie wiadomości z moją mamą, z siostrami, grałam w taką gierkę na iPadzie, pieski leżały na mnie i później poszliśmy na taki bardzo fajny spacer. Jeszcze padał deszcz i ja nie lubię, kiedy pada deszcz oczywiście, jak idę na spacer, ale wczoraj jakoś tak to bardzo fajnie na mnie wpłynęło. Wróciłam taka cała mokra, poszłam się wykąpać, ściągnęłam to wszystko z siebie i, i jakoś tak mi przeszło. Powiem Wam, że właśnie ostatnio mam ten taki problem, że dość szybko się przebodźcowuję. Kiedy jest za głośno, kiedy ludzie za dużo gadają, kiedy ja biegam, kiedy jeszcze jest stres, że gdzieś nie zdążę. A za chwilę w ogóle! Już tak sobie pomyślałam, że wiecie, że, że, że za chwilę będziemy w tym klimacie już świątecznym, że za chwilę już będą święta praktycznie. Ale nie tak prędko, nie tak prędko. Jeszcze tutaj w tym klimacie jesiennym musimy poobcować, bo ja kocham jesień, więc jesieniara mood wiedzie. Już się nie mogę doczekać, żeby sobie, nie wiem, nawet kakałko zrobić. Kakałko, tak jak babcia robiła. I żeby właśnie pobyć w tym, tym klimacie jesiennym, bo naprawdę ja go bardzo lubię. Dobra, koniec gadania. Jedziemy do pracy, jedziemy zarabiać pieniądze. No więc widzimy się później. Bye.
Zrobiłam sobie przerwę w oglądaniu serialu, bo chciałam wam pokazać, jak wyglądam.
Żebyśmy później mogli pogadać o tym serialu. I powiem wam, że masakra. Nigdy nie płakałam tak na żadnym, na żadnym filmie czy serialu. Po prostu jestem tak rozwalona, że nie wiem, co się dzieje. Serio, od godziny po prostu siedzę i płaczę. To jest niesamowite. I kończę właśnie. Zostało jeszcze chyba pięć minut, ale musiałam sobie zrobić przerwę, żebyście zobaczyli, w jakim ja stanie jestem. Ej, kurde, naprawdę, ja nigdy nie płaczę, jak, yy, jak coś mi się dzieje w życiu. I ja płaczę po prostu zawsze, kiedy albo jestem wzruszona, albo naprawdę coś mnie musi tak mega, mega poruszyć w filmie. A tutaj po prostu ja ryczę, dosłownie ryczę i wyję od godziny nad, na tym pieprzonym ostatnim odcinku tego serialu. I ja, ja no, normalnie mi łzy lecą cały czas. Ja nawet teraz jestem poruszona, jak do was tutaj gadam. I nagrywam to tylko, żebyście zobaczyli, jak ja wyglądam. Bo jak to się gówno skończy, <laughs> to idziemy robić demakijaż, którego już ja nawet nie mam makijażu, totalnie. I pogadamy o tym. Jestem cała posmarkana, zapłakana. I po prostu dzisiaj miałam dzień wolny, w sensie dzień wolny. Zostały mi do obejrzenia trzy odcinki. Właśnie dokładnie siedem minut zostało i ja wyglądam tak. Po prostu nie byłam w stanie przestać płakać. I to jest tak smutne. To jest tak smutne, że jakbym chyba wiedziała, że to jest tak smutne, to chyba bym tego nie oglądała, serio. Kończę, a później przechodzimy do demakijażu. Mam nadzieję, że będę w stanie już coś powiedzieć. I jestem ciekawa, czy to oglądaliście. Nie wiem, czy powiedziałam, ale yy, oglądam Byliśmy Łgarzami. Już nie wiem, czy w tych emocjach to powiedziałam, ale naprawdę powiem wam, że dramat. Ja nie pamiętam, żebym ja tak ryczała. Kończę i będziemy dyskutować na temat tego serialu. Jestem ciekawa, czy was to też tak powaliło, bo ja naprawdę, ja tutaj na YouTubie nigdy nie płakałam. Ale ja musiałam to nagrać. Musiałam, po prostu musiałam, bo takie wrażenie to na mnie zrobiło. I nie wiem, czy chcecie to oglądać, czy nie, ale jeżeli to oglądaliście, to koniecznie musicie dać mi, dać mi znać, <laughs> czy wy też tak zareagowaliście. No, dramat.
Witam się z Wami dwie godziny po obejrzeniu serialu. I naprawdę musiało minąć bardzo dużo czasu, żebym ja mogła ochłonąć, żebym mogła dojść do siebie, ale przed chwilą <laughs> byłam na spacerze z psiakami i znowu mi się zrobiło strasznie przykro. Powiem Wam, że naprawdę już dawno nic nie zrobiło na mnie takiego wrażenia jak ten serial. I oczywiście ja tam słyszałam coś, że on jest smutny, moja siostra mówiła, że, że płakała i tak dalej, ale no nie sądziłam, że po prostu to będzie aż tak mocne. I dla tych, co oglądali, to ja po prostu dam tylko jedno hasło, żeby tutaj nie spoilerować. Psy. I to już dla mnie było naprawdę mega ciężkie, bo musiałam zastopować i po prostu tak płakałam, tak płakałam, A okazało się, że po prostu a, to był tylko początek. Kurczę, chętnie bym z wami tutaj pogadała o tym, ale myślę, że jest tutaj dużo osób, które nie oglądały tego serialu, a zainteresują się pewnie, jak zobaczą tą moją reakcję. I nie chcę wam tutaj właśnie spoilerować, ale zmiótł mnie, dosłownie mnie zmiótł ten serial z planszy. W ogóle tak tylko powiem, że na samym początku w ogóle ja miałam takie przypuszczenia, że to nie jest prawdziwe i że ten chłopak nie istnieje w ogóle, że coś się z nim stało, ale tyle tylko powiem. Popłakałam, kurczę, za wszystkie czasy. Powiem wam, że jeżeli miałam jakieś emocje <laughs> zblokowane, to one na pewno dzisiaj doznały uwolnienia, bo ja mam naprawdę gigantyczny problem z płakaniem, a tak się składa, że akurat jestem przed okresem i dostanę okres albo w nocy, albo jutro z rana, więc wiecie jak to jest, jestem jeszcze bardziej emocjonalna, wrażliwa, więc dzisiaj naprawdę to mnie mocno poturbowało. Oczywiście jak się skończył serial, to napisałam do Nati, później napisałam do Pauliny, bo nie byłam pewna, czy one ten serial oglądały, bo jeszcze był drugi taki popularny, tego lata stałam się piękna. I ja myślałam, że ten bardzo smutny to jest właśnie ten, tego lata stałam się piękna. I stwierdziłam, że a dobra, to obejrzę sobie, że byliśmy łgarz-, łgarzami, to nie będę tak <laughs> płakać. I kurde, słuchajcie, pomyliłam te dwa seriale i się okazało, że, że niestety, ale wybrałam ten, na którym się właśnie bardzo mocno płaczę. Bardzo mocno. Też dzisiaj miałam w planach, słuchajcie, żeby sobie zrobić pielęgnację włosów, żeby sobie zrobić taki cały rytuał z peelingiem i tak dalej. No i za długo mi zeszło, po prostu za długo mi zeszło <laughs> dojść do siebie po tym serialu i już dzisiaj nie umyję włosów. Umyję rano, bo już mi się, powiem wam, nie chce. A dzisiaj też byłam na treningu, który był taki dość intensywny, więc też czuję, że po prostu te moje włosy już są takie, wiecie, tłuste i nieświeże. Więc nie będę robiła samego wcierkowania i chciałam zrobić od razu z myciem, bo czasami robię tak, że po prostu robię tylko wcierkowanie na takich włosach, wiecie, jeżeli jest świeża skóra, ale tutaj już czuję, że po prostu mam tłuszcz, bo dość się dzisiaj zmęczyłam. Akurat byłam dzisiaj na aerostretchingu. Wczoraj byłam na stretchingu, a dzisiaj byłam na aerostretchingu i dość mocno się podciągałam na rękach, bo teraz planuję, słuchajcie, podróż i planuję Islandię z moimi znajomymi i uznałam, że muszę powrócić do aerostretchingu, bo planuję tam jedną taką aktywność, która będzie wymagała moich rąk, żebym była w stanie się podciągnąć po prostu na tych rękach. I e, ostatnio właśnie nie ćwiczyłam na tym aero, no bo znowu powróciłam do tych moich długich pazów. I w związku z tym, jak są długie pazy, to jest coś takiego, że Zademonstruję Wam na moich brudnych leginsach, ale jak jest lina, nie? No to musimy się tej liny mocno trzymać i ten, ten uchwyt tutaj jest mega ważny, nie? I w związku z tym, że są te długie paznokcie, to nie da się tak mocno złapać tej liny i wiecie, tak podciągnąć całego ciała na tej linie i wtedy bolą strasznie paznokcie, bo, bo te paznokcie jakoś tak są tam w ten sposób jakoś tak zagięte, no i y, nie ma się takiej mocnej siły chwytu. I jak ja mam te paznokcie dłuższe, to po prostu przestaję chodzić na aerostretching, bo nie jestem w stanie się podciągnąć przez te pazury, a jak jestem w stanie się podciągnąć, to po prostu te paznokcie mnie strasznie później bolą. I bolą mnie bardzo opuszki palców wtedy i dlatego chodzę na aero tylko jak mam krótkie paznokcie. Teraz znowu mam długie i było mi dzisiaj bardzo ciężko, ale i tak było fajnie. I będę chodzić na to aero, więc kolejne moje paznokcie już tutaj zostaną skrócone troszkę. No i będę teraz pracowała nad y, siłą moich rąk, żeby właśnie później na tej Islandii móc sobie porobić jakieś takie fajniejsze aktywności właśnie, bardziej takie około wspinaczkowe, to nie będzie wspinaczka, ale jednak te ręce będą mi potrzebne. No i tak się mega zajawiłam na to i stwierdziłam, dobra, zostało nam trochę czasu, ciśniemy, bo właśnie uznałam, że to będzie naprawdę idealna pora, żeby udać się na tą Islandię i jeszcze w takim fajnym składzie, w którym w zasadzie praktycznie byliśmy poprzednim razem. Ja na Islandii byłam chyba z pięć lat temu i naprawdę było cudownie i to jest po prostu taka kraina baśniowa, właśnie z takiej czytanki, którą czytała wieczorami babcia. No i pamiętam, że ja miałam taką książeczkę braci Grimm i moja babcia zawsze mi czytała właśnie te baśnie i tam były takie różne właśnie obrazki. I jak wysiedliśmy po prostu pierwszego dnia, pamiętam, bo w ogóle wylądowaliśmy na lotnisku, jechaliśmy całą noc, a tam jest tak turbo dziko. No i też trochę spaliśmy i pamiętam, że w pewnym momencie Kuba e, Natalii obudził nas i mówi: dziewczyny, patrzcie, stado dzikich koni biegnie. I my wyszłyśmy z tego auta i miałyśmy, tak, i miałyśmy takie wow, że w ogóle to dokładnie wygląda tak jak w tej książeczce, więc te widoki naprawdę są takie niesamowite i że właśnie to jest takie aż nierealne, że świat może być taki piękny, że no dla mnie to było wow, więc stwierdziłam, że super będzie pojechać właśnie w tym okresie na Islandię i powoli organizuję to wszystko, więc y, jestem mega zadowolona, bo jakoś ja w tym roku w ogóle nie byłam nigdzie na wakacjach, żeby sobie tak, wiecie, podpoczywać, poleżeć na leżaku i tak dalej. No i w sumie już jest, kurde, październik, no październik jest prawie, więc stwierdziłam, że nie, czas zorganizować swoją pierwszą podróż w tym roku. No i uznałam, że dobra, lecę z Islandią, ale później moja siostra w ogóle zazwyczaj w takim okresie listopadowym pragnie pojechać zawsze na jakiś urlop, dlatego że ona wtedy ma urodziny. I ona z moją mamą mają takie zasady, że kiedy one mają urodziny, one zawsze muszą być na wakacjach, więc liczę na to, że jeszcze w listopadzie może uda mi się gdzieś wyskoczyć z moją siostrą, zobaczymy jeszcze w jakim składzie. Naprawdę bardzo się cieszę, bo jeszcze poleci, Jezu, cóż to lata tutaj, poleci Michał, więc będzie zabawnie, będzie śmiesznie, no i fajnie, nie mogę się doczekać. Jestem, jestem mega happy, no i kurde, nie wiem, jakoś tak jestem taka oszołomiona cały czas po tym serialu i jakoś tak nie jestem w stanie zebrać tych myśli nawet teraz do głowy. No mocno, mocno było, kurde. Nie wiem, mam wrażenie, że po prostu ja cały czas będę o tym myśleć i to jest jakiś taki, nie wiem, serial chyba z gatunku takich, że człowiek później myśli, ale ma takie myśli takie nostalgiczne i refleksyjne i może ten serial Mimo tego płaczu jest dobry, bo możemy docenić tych, tych bliskich ludzi, którzy, którzy są po prostu wśród nas. No na pewno skłania do refleksji, na pewno. I na pewno jest to serial taki, o którym będę myśleć przez najbliższe kilka dni. To nie jest tak, że on się zakończył i ja nie będę o nim myśleć. I też y, to jest taki serial, po którym nie będę chciała odpalić na razie nic następnego. Też nie mam czasu, ale gdybym miała, to myślę, że nie obejrzałabym po nim czegoś innego, bo jeszcze w głowie bym, bym miała tę historię. No niesamowite, w ogóle podobno ma być drugi, drugi sezon <laughs> i powiedziałam, że nie będę oglądać, ale wiadomo, że obejrzę. No myślę, że będzie równie mocny, no bo poprzeczka jest bardzo wysoko postawiona. Więc kurde, no grubo. Dobra, dziękuję Wam bardzo. Idę spać. Jeszcze, słuchajcie, muszę tam ogarnąć rzeczy do zmywarki, ale już nie będę tego robić przy Was. Dajcie znać, czy widzieliście ten serial. Koniecznie. Chcę, żebyście napisali mi wszystko o Waszych odczuciach. No, ale na pewno są podobne. Dziękuję Wam bardzo i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!